Nie żyjesz! Kurwo jebana!
No nie lubią się definitywnie.
Ostro. Tak, słuchajcie, tu jest prawdziwa nienawiść.
Do gały, Pało. Do gały.
Nie żyjesz! Kurwo jebana, nie żyjesz!
Franio, spokojnie, poczekajcie. Chodźcie, spróbujcie, spróbujmy zrobić jeszcze raz face to face.
Ostrzegałem.
Paramaxil, chodź, spróbujemy zrobić jeszcze raz.
Uważajcie, chłopaki, trochę dalej.
Się przewrócił w głowie? Zajebałbyś kreseczkę, co?
Panowie, słuchajcie, do trzech razy sztuka. Ostatni raz spróbujemy.
A to on mnie napierdala.
Podejdźcie bliżej.
Kasuję ci, stary, po miesiącu treningu.
dwudziesty szósty, kurwa, cancel szczura z internetu!
Trenował dwa lata.
Cancel szczura z internetu.
Trenował dwa lata, nie ma to znaczenia.
Wypierdalasz, deratyzacja zakończona.
Dobra, panowie, dziękujemy. Słuchajcie, wielkie brawa!